W środku nocy z nieba spada dziwny obiekt i rozbija się na pustyni. Uderzenie widzi myśliwy i jego pies, który nie przestaje szczekać. Pies biegnie w kierunku tajemniczego obiektu, aby go zbadać, ale natychmiast wraca. Myśliwy słyszy ryk i przygotowuje się do strzału, podczas gdy pies ucieka ze strachu. Następnego dnia Renee żegna się ze swoją martwą jaszczurką i kremuje ją na grillu. Następnie przypomina swojej matce Lindzie, że musi ją zawieźć do sklepu, ponieważ musi kupić jedzenie dla swojego węża. Linda przyznaje, że nie jest fanką tego, że Renee hoduje przerażające zwierzęta. Kiedy chłopak Lindy, Chase, dołącza do nich podczas śniadania, Renee próbuje go ignorować, co powoduje, że Chase karci ją za to, że nawet nie powiedziała dzień dobry. Wychodząc, Renee w gniewie rysuje samochód Chase'a w ramach zemsty. W szkole Renee jest samotniczką, a inne dzieci się z niej nabijają. Podczas obiadu Renee siada przy tym samym stole co Gil, który również jest wyrzutkiem. Gil próbuje nawiązać rozmowę, ale Renee chce tylko jeść. Po zajęciach Linda spóźnia się po Renee. Kiedy Linda próbuje zapytać córkę o jej dzień, Renee natychmiast zmienia temat na spóźnienie Lindy i dowiaduje się, że jej matka nie poszła dzisiaj do pracy. Renee chce, aby matka zadzwoniła do lekarza i poprosiła o lepszą receptę, ale Linda zapewnia ją, że miała po prostu zły poranek. To sprawia, że Renee zdaje sobie sprawę, że Linda i Chase pokłócili się i mówi jej, że powinni się rozstać, wskazując, że Chase nawet nie pomaga i spędza dni na piciu. Linda wyjaśnia, że Chase jej potrzebuje, a bycie potrzebnym to miłe uczucie. W domu Renee karmi swoją kolekcję przerażających zwierząt domowych, a nawet śpiewa im, grając na banjo. Zdaje sobie sprawę, że jej wąż jest jej najlepszym przyjacielem, co jest przygnębiające. Podczas kolacji Chase wspomina o zadrapaniach na swoim wanie i pośrednio obwinia Renee, ale Linda zmusza go do zmiany tematu. Następnie Chase narzeka na nieprzyjemny zapach z kuchenki mikrofalowej, więc Renee wyjaśnia, że podgrzała w niej martwego szczura dla swojego węża. Chase wpadł w szał, mówiąc, że to niehigieniczne, a Renee stała się bezczelna, więc Chase rzucił jej chipsami w twarz. Zrozpaczona Renee wybiegła z domu i usłyszała kłótnię Lindy i Chase'a w środku. Zmęczona sytuacją Renee wsiada na swój quad i jedzie na środek pustyni, aby popłakać się w samotności. W tym momencie znajduje przewróconą ciężarówkę myśliwego w pobliskim kraterze. Kiedy się odwraca, widzi przerażającego potwora ryczącego, więc biegnie, aby się schronić. Stworzenie próbuje ją ścigać, ale jest przykute łańcuchem do ciężarówki. Zaczyna biegać po całym terenie, próbując bezskutecznie zerwać łańcuch. W końcu poddaje się i kładzie się pokonane. Renee wykorzystuje okazję, aby pobiec z powrotem do kwada i zamiera, gdy zauważa, że stworzenie cierpi, ponieważ złapało się w pułapkę myśliwego. Po chwili wahania podchodzi do ciężarówki i zdejmuje łańcuch. Stworzenie wrzeszczy, a Renee w panice pędzi do kwada, aby objechać. W domu Renee widzi Lindę pocieszającą Chase'a. Jest tak zirytowana, że postanawia zostać na chwilę na zewnątrz. Rano Renee widzi kilka helikopterów latających w okolicy.
Martwiąc się o stworzenie, spędza poranek na sporządzaniu listy rzeczy, które będą jej potrzebne, aby mu pomóc. Prosi Gila, aby pożyczył jej kamerę wideo swojej matki, a w zamian za to dzieli się z nim swoją pracą domową z angielskiego. Kiedy Renee wraca do domu, Linda i Chase czekają na nią, aby porozmawiać. Chase daje Renee swoją monetę za dwadzieścia cztery godziny trzeźwości i ma nadzieję, że jutro uda mu się wytrzymać. Renee zwraca uwagę, że pił wczoraj wieczorem, więc tak naprawdę nie wytrzymał dwudziestu czterech godzin, a Chase wyjaśnia, że stara się jak może, więc Renee też powinna spróbować dla dobra swojej matki. Po wyjściu Chase'a Linda mówi, że on naprawdę chce się poprawić, ale Renee upuszcza monetę i zwraca uwagę, że on nawet nie przeprosił. Później Renee zbiera wszystkie swoje rzeczy i umieszcza na drzwiach kartkę z informacją, że jest zajęta odrabianiem pracy domowej i nie wolno jej przeszkadzać, dzięki czemu nikt nie zauważy jej nieobecności. Następnie zakrada się do sypialni pary i kradnie klucze Chase'a. Kiedy otwiera jego samochód, znajduje wiele małych butelek wódki i broń, która jest ostatnią rzeczą, jakiej potrzebuje. Następnie Renee jedzie w to samo miejsce na pustyni. Na początku nie widzi stworzenia, ale dzięki lornetce udaje jej się je znaleźć w kraterze. Następnie strzela w powietrze z broni, aby sprawdzić, czy działa, ale bestia nawet nie drgnęła. Następnie Renee ustawia kamerę i powoli zbliża się do stworzenia, aby odciąć pułapkę. Ponownie nie porusza się, więc Renee odchodzi, myśląc, że jest martwe. Nagle stworzenie powala Renee na ziemię i ślini się na jej głowę. Po obwąchaniu jej odsuwa się, a Renee w końcu może dokładnie się mu przyjrzeć i potwierdzić, że jest to kosmita. Próbuje z nim porozmawiać i oferuje mu jabłko, ale bestia je odrzuca. W tym momencie ponownie przelatują helikoptery, a Renee próbuje wyjaśnić kosmicie, że helikoptery stanowią równie duże zagrożenie. Wieczorem Renee wraca do domu i zdaje sobie sprawę, że zgubiła broń Chase'a na pustyni. Wychodzi z pokoju i zastaje Chase'a pijącego na kanapie, więc prosi ją, żeby nie mówiła o tym Lindzie. Pyta też o swoje klucze, a Renee udaje, że nic nie wie. Kiedy wychodzi na zewnątrz, jest zszokowana, widząc kosmitę w krzakach. Każe mu odejść, ale ten nie słucha, więc bierze swój kład i jedzie na pustynię, aby kosmita poszedł za nią. Na pustyni Renee traci obcego z oczu. Nagle stworzenie pojawia się przed nią i otwiera usta, wysyłając złote fale, które pokrywają jej twarz. Przez kilka sekund ciało Renee unosi się w powietrzu, a jej oczy świecą jasno. Kiedy się ocknęła, był już poranek, a obcy spał. Renee obejmuje go i postanawia, że nie może go porzucić, więc zabiera go do domu, ukrywa w piwnicy. Na pustyni helikoptery i cały zespół śledczy nadal poszukują tajemniczego obiektu, który spadł z nieba. Wracając do Renee, udaje ona tylko, że idzie do szkoły i dzwoni do matki, aby upewnić się, że jest w pracy. Po wyjściu Chase'a Renee zabiera kosmitę do głównego budynku i próbuje go nakarmić, ale ten odrzuca wszystko, co mu oferuje. Kosmita zostaje oprowadzony po domu, a Renee przedstawia mu swoje zwierzęta, choć musi powstrzymać go przed zjedzeniem ich. Następnie postanawia nazwać kosmitę Croak. Kiedy Renee śpiewa i gra na banjo, łuski Croaka drżą.
Renee domyśla się, że jest przestraszony i zapewnia go, że będzie go chronić. Chwilę później Linda wraca wcześniej z pracy, ponieważ nie potrafiła poradzić sobie z depresją. Chase wysyła jej zdjęcie swojego żetonu za czterdzieści osiem godzin trzeźwości, a Linda płacze w samochodzie, myśląc, że nie stara się wystarczająco mocno. W salonie Renee ogląda telewizję z Krołkiem i wpada w panikę, gdy słyszy, jak jej matka otwiera drzwi. Wymyka się z nowym przyjacielem, a Linda jest zirytowana bałaganem, więc bierze lekarstwa, aby się uspokoić. Podczas gdy Renee i Croak pędzą do piwnicy, Gil przychodzi do domu, prosząc o swój aparat. Linda pozwala mu wejść do sypialni Renee, a on ogląda zdjęcie zmarłego ojca Renee. Następnie rozważa powąchanie jej, ale powstrzymuje się, gdy zdaje sobie sprawę, że byłoby to przerażające. Po zostawieniu wody dla Krołka Renee wraca do domu i mówi rozgniewanej matce, że nie poszła do szkoły, ponieważ nie czuje się dobrze. Kiedy Renee idzie do swojego pokoju, odkrywa, że Gil obejrzał nagranie z Krołkiem. Renee mówi, że to jakieś zwierzę, które widziała na pustyni, ale uciekło, twierdząc, że to prawdopodobnie podróbka. Zabiera mu kamerę i odkrywa, że Gil ukradł kasetę. Kłócą się o nią, ale przerywa im Linda, która ogłasza, że drzwi pozostaną otwarte. Po wyjściu Lindy Gil mówi, że chce poznać prawdę, bo inaczej zabierze kasetę na policję. Renee zabiera Gila do piwnicy. Croak próbuje zaatakować chłopca, ale Renee uczy go, że jest przyjacielem. Kiedy Croak wącha Gila, ten mdleje i moczy spodnie. Chwilę później Gil budzi się, a Renee musi zakryć mu usta, aby powstrzymać go przed krzyczeniem. Następnie Renee głaszcze Krołka, śpiewając, aby jego łuski się trzęsły, co przekonuje Gila, że obcy jest przyjazny. Następnie Gil oddaje kasetę Renee i zgadza się zachować tajemnicę. Żadne z nich nie widzi agenta Browna, który szpieguje ich rozmowę i robi zdjęcia. Wieczorem Renee słyszy hałasy w piwnicy, więc schodzi na dół i śpiewa dla Krołka, grając na banjo. Wyjaśnia, że instrument należał do jej zmarłego ojca i dzieli się anegdotami z dzieciństwa. Renee próbuje również nakarmić Krołka, ale ten nie lubi niczego. Następnego dnia podczas obiadu Gil dzieli się teorią zainspirowaną filmem Park Jurajski. Uważa, że Croak nie chce być karmiony jak zwierzę domowe, tylko chce polować. Wieczorem nastolatki zabierają Krołka do Hellhole Canyon, gdzie w końcu może się najeść, atakując stado świń przyprowadzonych przez Gila. Po skończonym posiłku przynosi kawałek świni dla Renee. Renee próbuje przytulić Gila, aby mu podziękować, ale Croak ryczy i nie pozwala im się dotknąć. Po zostawieniu Krołka w piwnicy Renee próbuje udać się do swojego pokoju, ale pijany Chase chwyta ją za włosy i rzuca na kanapę, po czym pyta o swoją broń. Renee próbuje kłamać, ale Chase ją przejrzał, więc nie ma innego wyboru, jak tylko przyznać się, że zgubiła broń. Chase narzeka, że Renee nie szanuje go, ponieważ się go nie boi. Opowiada jej historię o tym, jak jego ojciec znęcał się nad nim w dzieciństwie, ale on postrzegał to jako sposób na nauczenie go szacunku. Przerażona Renee próbuje uciec, ale Chase szybko ją łapie, więc ona gryzie go w ramię, aby się uwolnić. Chase reaguje, rzucając ją o ścianę i czołgając się po niej, aby zacząć ją dusić. Linda słyszy krzyki i biegnie, aby odciągnąć Chase'a, a Croak również wszystko słyszy i zaczyna walić w ścianę piwnicy.
Dom zaczyna się trząść i po kilku minutach Croak w końcu się poddaje. Linda uważa, że to było tylko trzęsienie ziemi i obraża Chase'a, wyrzucając go z domu i ostatecznie zrywając z nim. Kiedy on się waha, rzuca butelką piwa w ścianę, zmuszając go w końcu do wyjścia. Następnie Linda próbuje sprawdzić, co u Renee, ale ta jest zbyt zła, że jej matka doprowadziła do takiej sytuacji i udaje, że biegnie do swojego pokoju. Renee idzie do piwnicy i przypomina Croakowi, żeby się dobrze zachowywał. W końcu zasypia tam. Następnego ranka do Renee podchodzi agent Jonathan, który przekonuje ją, aby wsiadła do samochodu, pokazując swoją odznakę i wspominając, że znalazł broń. Jest ona zarejestrowana na Chase'a, ale ostatnie odciski palców należą do Renee. Kiedy twierdzi, że pojechała na pustynię, aby strzelać do puszek, Jonathan mówi, że na razie będzie miły i wręcza jej swoją wizytówkę. Jeśli nie zadzwoni do niego z informacjami, których potrzebuje, wróci z nakazem i kajdankami. W międzyczasie Linda odkrywa, że nie ma wody i dzwoni po hydraulika. Ponieważ jest on przyjacielem, Linda idzie do pracy, podczas gdy mężczyzna sprawdza problem. Schodzi do piwnicy i znajduje Croaka, więc w panice uderza go narzędziami. To powoduje, że Croak go gryzie. Przerażony hydraulik wraca do swojej furgonetki i objeżdża tak szybko, jak to możliwe, ale ból i strach rozpraszają jego uwagę, więc w końcu zderza się z innym pojazdem. Kiedy Renee wraca do domu po szkole, Linda próbuje przeprowadzić z nią poważną rozmowę. Jednak Renee zaczyna na nią krzyczeć i obwinia ją za wszystko. To sprawia, że Linda załamuje się, więc opowiada Renee o wodzie, zanim idzie do swojego pokoju. Renee zdaje sobie sprawę, co spowodowało pęknięcie rur i biegnie do piwnicy, gdzie na podłodze znajduje ludzką krew. Sprawdzając Croaka, zauważa, że obcy również krwawi. Renee mówi mu, żeby nie krzywdził ludzi i w końcu godzi się z tym, że nie może dłużej trzymać Croaka w domu. W międzyczasie Gil otrzymuje wizytę Browna. Wieczorem Renee jedzie swoim kwadem na pustynię i zmusza Croaka, żeby za nią pojechał. Zaczyna jechać tak szybko, że wyprzedza pojazd. Spotykają się z Gilem, a Renee wyjaśnia, że zamierza umieścić Croaka w furgonetce Chase'a, aby zabrać go do rezerwatu, gdzie nikt go nie znajdzie. Wymagałoby to od niej pozostania z nim, dopóki nie upewni się, że jest bezpieczny. Gil wyjawia następnie, że Brown odwiedził go i zagroził deportacją jego imigranckich krewnych, jeśli nie podzieli się informacjami, ale on nic nie powiedział. Następnie Renee ukrywa Croaka w dużym pudełku na pustyni i wraca do domu, aby zacząć pakować się na podróż. Zostawia list dla Lindy i uwalnia wszystkie swoje zwierzęta. Kiedy wsiada do furgonetki, pojawia się pijany, uzbrojony Chase i wyciąga ją z samochodu. Następnie Chase zmusza Renee i Lindę, aby usiadły z nim w salonie, aby mógł narzekać, że nie jest kochany. Wpada w gniew i rzuca stołem. W międzyczasie na pustyni grupa agentów znajduje pudełko, ale kiedy zaglądają do środka, okazuje się, że jest puste. Croak biegnie z powrotem do domu.
Chase bije Lindę, która desperacko nakazuje córce ucieczkę. Renee próbuje uciec, więc Chase podąża za nią i uderza jej twarzą o furgonetkę. Następnie celuje w nią bronią, mówiąc, że to jej wina, że Linda go nie kocha. Nagle Croak rzuca się na Chase'a i likwiduje go. Kiedy Renee próbuje powstrzymać kosmitę, Croak ryczy na nią i ucieka. W tym momencie przybywa Gil i wymiotuje, widząc ciało Chase'a. Uważa, że Croakowi nie można już pomóc i wyjawia, że rozmawiał z agentami. Nagle Jonathan wychodzi z domu i strzela do opon kwada. Wkrótce cała ekipa otacza dom i rozstawia cały swój sprzęt. Renee zostaje przywiązana do krzesła, a na jej włosy nakładana jest siatka, która łączy ją z komputerem potwierdzającym, że jej więź z obcym jest najsilniejsza, jaką agenci kiedykolwiek widzieli. Jonathan łamie Renee palec, aby wywołać jej krzyk. Croak słyszy ją i natychmiast biegnie z powrotem do domu, ale wpada w pułapkę, która razi go prądem, aż traci przytomność. Renee krzyczy, błagając o litość, ale Jonathan usypia ją. Jakiś czas później Croak zostaje przewieziony do rządowej placówki na specjalnej platformie, która utrzymuje go w stanie uległości. Renee jest przetrzymywana na krześle w pustym pokoju, a kiedy Jonathan ją budzi, pluje mu w twarz. Wyjaśnia, że Croak jest jej przyjacielem, ale Jonathan twierdzi, że jest niebezpieczny. Wyjaśnia, że Renee nie jest pierwszą osobą, która znalazła kosmitę, jest po prostu pierwszą, która to zrobiła i przeżyła. Rząd uważa, że Croak jest bestią stworzoną przez istoty znacznie bardziej inteligentne od ludzi i wysłaną na Ziemię w celu przeprowadzenia rozpoznania, co oznacza, że w przyszłości mogą nas zaatakować. Ponieważ Renee nawiązała więź z Croakiem, Jonathan chce, aby pozwoliła naukowcom zbadać ją, aby mogli dowiedzieć się, jak najlepiej zlikwidować obcych. Jeśli Renee się nie zgodzi, umieści Lindę w szpitalu psychiatrycznym i siłą wydobędzie informacje od Renee, co spowoduje jej kalectwo. Linda może odwiedzić Renee i wyjawia, że przeczytała list, więc przeprasza ją za wszystko. Po wyjściu Lindy Renee postanawia zwrócić na siebie uwagę Croaka, powtarzając to, co Jonathan zrobił jej dłoni. Słysząc jej krzyk, Jonathan wpada do pokoju i zakrywa jej usta, więc Renee go gryzie. Croak ryczy, uwalniając się z platformy i zaczyna likwidować wszystkich strażników, którzy próbują go powstrzymać. Alarmy rozbrzmiewają w całym budynku, a światła zaczynają migotać. Croak ucieka z laboratorium i biegnie korytarzami, powalając każdą osobę, która próbuje go powstrzymać. Linda martwi się o swoją córkę, ale drzwi są zamknięte, więc będzie musiała uciekać przez kanały wentylacyjne. W korytarzu z przerażeniem odkrywa wszystkie ciała. Jonathan i Brown przygotowują broń i celują w drzwi. Jednak Croak wpada do pokoju, wyłamując drzwi i powala obu mężczyzn, którzy tracą przytomność. Croak przygotowuje się do zlikwidowania ich, ale Renee przekonuje go, żeby tego nie robił. Po pogłaskaniu Croaka, aby go uspokoić, bierze klucze Jonathana, aby się uwolnić, i oboje uciekają. Na zewnątrz Renee i Croak próbują wsiąść do samochodu. Jonathan również wychodzi i otwiera ogień, ale na szczęście Gil czekał w pobliżu i ostrzega ich w samą porę.
Renee i Croak chowają się za samochodem, a Jonathan nadal strzela do pojazdu, nie dbając o to, że może trafić dziewczynę. Desperacko chcąc chronić Renee, Croak wychodzi z ukrycia, a Jonathan strzela do niego wielokrotnie. Croakowi udaje się jednak powalić Jonathana i zlikwidować go. Renee biegnie do swojego przyjaciela i załamuje się, gdy potwierdza, że Croak również nie żyje. Linda i Gil starają się ją pocieszyć. Jakiś czas później Linda, Renee i Gil organizują wspólny piknik. W rządowym laboratorium próbują zbadać ciało Croaka, gdy ten nagle się budzi. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.